Ponad 250 zawodników i zawodniczek rywalizowało w niedzielę w czwartej edycji maratonu MTB w Obiszowie. Mega dystans, czyli 84 km, po raz trzeci wygrał Rafał Hebisz z KTM Racing Team z Mirkowa.
Trasa zmieniona, najtrudniejsza, znaczy może nie tyle trudna, co ciężka fizycznie, bo kilka takich podjazdów dość stromych, szarpany wyścig, raz płasko, raz pod górkę, no to bardzo męczy, jeżeli nie można stałego rytmu utrzymać.
Tasowaliście się strasznie na trasie, raz prowadził jeden, raz drugi, ostatecznie pan zwycięża. Po raz trzeci w Obiszowie.
Tak, no na początku Bartek Banach odjechał, ale specjalnie nikt go nie gonił, no dystans 90 km, nie było tam specjalnie dużych szans, żeby dojechać w pojedynkę taki wyścig, raczej trzeba było czekać na końcówkę.
Porównując to dzisiejsze zwycięstwo z poprzednimi, dzisiaj faktycznie było najciężej?
No było najciężej, bo zawodnicy najlepsi, cała czołówka dzisiaj Polski przyjechała na te zawody, więc no łatwo nie było.
Żywą reklamą maratonu był wójt gminy Grębocice Roman Jabłoński, który ubrany w kolarską koszulkę ze swoim imieniem i nazwiskiem oraz logo maratonu przyjechał do Obiszowa wspólnie z uczestnikami maratonu rodzinnego, którego uczestnicy bawili się na placu przy świetlicy wiejskiej.
Nie ukrywam, że chciałbym spopularyzować, chciałbym, żeby jak najwięcej ludzi przyjeżdżało w okolice Obiszowa, na te nasze wzgórza. Chcemy wytyczyć trasę całoroczną do uprawiania turystyki takiej rowerowej górskiej w porozumieniu z Nadleśnictwem Głogowskim i wtedy, no, jeżeli będziemy mieli tych chętnych do uprawiania turystyki przez cały rok, podejrzewam, że pojawią się również wtedy na maratonie, będzie jeszcze większa liczba, stąd mamy tą szansę z 250 do 300, ale trzeba ich w jakiś sposób zachęcać. Mówię, ciekawe trasy, bezpieczne i malownicze.
Na najlepszych czekały nagrody, których łączna pula przekroczyła 40 tysięcy złotych. W sobotę rozegrano też jazdę indywidualną na czas z Górkowa do Obiszowa. Całe podium wśród pań dla MKK Bolmet Trek Legnica. Wygrała Karolina Cierluk przed Agnieszką Jastrzębską i Alicją Łacińską. Wśród panów triumfował Łukasz Pichulak przed Robertem Banachem i Bartoszem Banachem.